Cześć! Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Żaneta Klingbeil i od 1,5 roku prowadzę fanpage Matematyka na Wesoło. Jakiś czas temu myślałam o tym, żeby tą wersję, w której pokazuję Wam różnego rodzaju zadania oraz dzięki temu, że jesteście tak bardzo zaangażowani w komentarzach i nie tylko, również lajkujecie moje zadania oraz zadania z różnego rodzaju podręczników kształtujące młodzież, jeżeli chodzi o zakres matematyki oraz programowania, pomyślałam, żeby stworzyć swego rodzaju ciąg filmów, materiałów filmowych, na których będę prezentować zadania oraz ciekawostki dotyczące matematyki oraz programowania. Jeżeli uważacie, że to jest świetny pomysł, zostawcie lajka bądź zakomentujcie. Do zobaczenia, cześć!